Starostwo Powiatowe w Kłodzku domagało się ponad szesnastu milionów złotych od Skarbu Państwa. Nieruchomość osiem lat temu przekazała zakonowi kościelna Komisja Majątkowa. Powództwo zostało jednak oddalone. Według warszawskiego Sądu Okręgowego pozew samorządu przedawnił się, a decyzja komisji nie została prawomocnie podważona.
W dwa tysiące szóstym roku e, nagle bez informowania nas Skarb Państwa zabrał nam ten budynek. E, uważam, że jeżeli ktoś e, zabiera czyjąś własność, no to nie powinno to zostać bez, bez echa, dlatego poszliśmy do, do sądu z powództwa cywilnego, ponieważ do dzisiaj tak naprawdę nie dostaliśmy oficjalnej informacji administracyjnej, że nam ktoś to zabiera. E, więc poszliśmy do sądu o odszkodowanie, żeby móc za te pieniądze z odszkodowania wybudować nowy dom pomocy społecznej, bo tu o nic innego nie chodzi, tylko o tych mieszkańców, którzy, no jest ich setka, którzy po prostu tam mieszkają i coś trzeba z nimi zrobić, trzeba im jakoś pomóc.
Starosta kłodzki Maciej Awiżeń nie ukrywa żalu. Liczył na to, że wyrok otworzy drogę do walki innym polskim samorządom.
No to jest pierwsza instancja. Zapoznamy się w tej chwili z uzasadnieniem. Rozumiem, że to jest trudna sytuacja dla państwa, bo byłby to jakiś precedens. My jesteśmy pierwszym samorządem, który wystąpił na drogę cywilną o odszkodowanie. Zapoznamy się z, z uzasadnieniem i zdecydujemy, czy odwoływać się do wyższej instancji.
Powiat czeka na pisemne uzasadnienie wyroku i raczej będzie się odwoływał. Za uzyskane pieniądze chciał otworzyć dom opieki dla osób niepełnosprawnych.
Nasze roszczenie jest na podstawie um, projektu budowlanego i kosztorysu, który wynosi około trzydziestu milionów złotych. Nie stać powiatu na to, żeby wybudować samemu taki, taki budynek, więc stąd wniosek do, do kogoś, kto nam zabrał ten budynek, proszę nam zapłacić odszkodowanie.
Przed wojną neogotycki obiekt nie należał do kościoła, a do niemieckiej fundacji dobroczynnej Maria Wspomóż. W latach powojennych zamek został zaadaptowany na potrzeby ośrodka opiekuńczego dla niepełnosprawnych intelektualnie. Mieszka tam około stu pensjonariuszy.
Na szczęście mamy dobre kontakty z zakonem, który przejął ten budynek, zakonem Misjonarzy Świętej Rodziny, i dogadujemy się z nimi, bardzo za to dziękuję. No tym niemniej prowadzimy zadanie, które nie jest w naszym budynku. Misjonarze kiedyś myśleli o sprzedaży tego budynku i co się stanie, jeśli ktoś to kupi. My w tej chwili dzierżawimy, płacimy czynsz za coś, co kiedyś było naszą <laughs> własnością. Też jest to trochę dziwne. Więc no, takie zawieszenie jest też problemem.
Choćby wówczas, gdyby starostwo chciało zainwestować w obiekt. Jakikolwiek remont jest obecnie niemożliwy, bo samorząd nie może wydawać pieniędzy na budynek, który nie należy do niego. Czy w kolejnej instancji uda się wywalczyć odszkodowania, będziemy Państwa informować na bieżąco.